Lecę już krajową 25, kierunek Kalisz. Będę atakował od Ociąża. Chociaż tam z pewnością też będzie jakieś ograniczenie typu 12 ton. Z tego co już wypatrzyłem. No ale cóż, inaczej się chyba nie da. Tu po prawej będzie Scania. Stoją skakaneczki do odbioru. A tutaj rzut magnesem od Scanii Renault i traktorki Kubota. Stacja BP i kebab Alibaba.
Przygotuj się do skrętu w lewo za 800 metrów.
No i wlatujemy właśnie do Ociąża. Z Ociążem mam pewne przykre wspomnienia, bo jak kiedyś jechałem tutaj do magazynu mebli, to mój pierwszy dojazd tam również był ciekawy. Gadałem kiedyś z kumplem, to pojechał tak samo jak ja. Wzdłuż torów, kompletna maniana.
Za 300 metrów skręć w lewo, potem dojechałeś do punktu przelotowego.
Ograniczenie 12 ton nie dotyczy obsługi mieszkańców, ale jest Kościuszków,
Skręć w lewo, potem dojechałeś do punktu przelotowego.
więc pojadę tędy. Ech, takie są właśnie dojazdy na te różne wsie. Fajnie mi kabiną buja, jak te osobówki tak przelatują.
Dojechałeś do punktu przelotowego.
Taki sobie właśnie punkt przelotowy ustawiłem. A teraz Zetor. I hyc poboczem.
Za ponad 1 kilometr jedź w lewo, główną drogą.
Co tam ograniczenie 12 ton, jak ja ważę, nie wiem, około 14,5 może teraz. Ten ładunek, który wiozę, czyli 3 paletki z kartonami, to tam waży tyle co nic. Połowę paliwa mam, więc no tak 14,5, może nawet, no gdzieś tak, 14,5 tony.
No, tutaj mi się znacznie bardziej podoba niż w lesie. Kościuszków 4 km. Jak już dojadę do tego Kościuszkowa, to też będę musiał jakoś znaleźć tą firmę Avex. Nie wiem, czy pojadę w lewo, w prawo, jakoś się tam trafi. Nie lubię takich poszukiwań. Ja to wolę właśnie, jak na mapach satelitarnych sobie zlokalizuję dokładnie wjazd na firmę.
Za 300 metrów jedź w lewo główną drogą.
Wtedy sobie ustawiam punkt właśnie wjazdowy i kieruję mnie na sam wjazd. O. I tu na wprost już widzę fajną drogę, ale na szczęście jedę tak jak główna, czyli w lewo.
Jedź w lewo główną drogą.
Tym razem Kaśka się nie wygłupia, nie ciśnie mnie tam na 5 ton. Tutaj budują jakieś budyneczki, już ocieplone.
Za 250 metrów jedź w prawo główną drogą.
Tak. Tu w lewo jest dalej 12 ton DMC, a ja lecę w prawo.
Jedź w prawo główną drogą.
O, chwila, bo mi ktoś tu dzwoni. Pewnie pracodawca.
Za 100 metrów jedź w lewo główną drogą.
No.
Jedź w lewo główną drogą.
O, czy jakieś 3 kilometry mi zostały. O, no spoko. Aha, dobra, dobra. Jak coś dzwoń.
Przygotuj się do skrętu w lewo za ponad 1 kilometr.
No dobra. Aha. No. To spoko. No, to na razie. Krótka męska rozmowa, nie ma co pierdolić. Do godziny powinienem mieć powrocik, czyli tak akurat. No fakt faktem, tutaj ta droga też nie jest jakaś za szeroka. Nawet mijać się z osobówkami to trzeba zachować szczególną ostrożność.
No ale jadę. Może da się do tego Kościuszkowa jakoś lepiej dojechać. Nie znam tych okolic akurat. Także nie wiem. Wczoraj próbowałem dojechać, ale sami widzieliście, jaka to była maniana. Pojeździłem po lesie.
Za 300 metrów skręć w lewo.
Jest już ten Kościuszków. Teraz jeszcze tylko firmę zlokalizować i będzie spoko. Numer 11. To mam numer 1.
W następną skręć w lewo.
No, ja myślę, że w lewo, Kasiu, ja myślę. Ciekawe, czy to barszcz Sosnowskiego, czy co innego.
Przygotuj się do skrętu w lewo za 1 kilometr.
No i taki dojazd spoko. Wiejska dróżka, lubię takimi jeździć. Jak jest ruch znikomy. No nic, na końcu skręcę sobie w lewo. A może nie? Może to jest to naprzeciwko, ten biały magazyn? Kurde, nie wiem. Nie mam pojęcia. Gdzie tutaj wjazd mają? Tam w lewo to chyba nie.
Za 300 metrów skręć w lewo.
A nie, jest. Jest na płocie strzałka. Firma Avex w lewo, no to spoko. To pojadę w lewo. 300 metrów.
W następną skręć w lewo.
No i git. O, dobra. O, tam jakiś autokar. Dobra, Audi mnie puszcza.
Przyjazd na miejsce za 160 metrów.
Jacy tu kierowcy uprzejmi, no. A teraz nie, trzeba jechać tu.
Dojechałeś na miejsce.
Tu już nie ma.
300 metrów. Ej, skręcę tutaj. Myślę, że będzie kolejny znak, ale nie ma. Najwyżej sobie wycofam, jak to nie będzie ta firma, ale chyba to będzie to. To było 300 metrów? No tak średnio bym powiedział. Tak średnio. Dobra. Teraz bardziej incognito. Żeby nie widzieli kamerki na łbie. No i ciekawe, czy to jest ta firma. Ciekawe. Tu są kominy, także elegancko. Tu jakieś maty. Ciekawe. Nie, to będzie to. Tutaj widzę po skrzyniach, że to jest od nich. Dobra, to ja kończę. Udało się dojechać. Przed chwilą stałem tam, między dwoma chłodniami. Teraz stoję już pod rampą. Ale gadałem tutaj z dwoma facetami. Powiedzieli, że dobrze przyjechałem właśnie przez ten ociąż, że tak tutaj się dojeżdża. No i git. Koniec tej przygody.
Kiedy możemy oczekiwać dokładnej premiery filmu?
Pierdol się. Oczekujcie mnie w swoim czasie.
Dlaczego film jeszcze nie wyszedł?
Bo ja się nie wziąłem za reżyserkę. Jestem mistrzem nad mistrzami. Pozdrawiam wszystkich fanów. Wyszkolę was w jeden księżyc. Odpierdolcie się.